Witam, pozdrawiam w dobie pandemii, grypy, koronawirusa, ale pamiętajcie, z olejkami eterycznymi to nic nam nie grozi. Dzisiaj chciałem Wam pokazać taki prosty inhalator dostępny, który, inhalator nosowy, który jest dostępny w naszym sklepie. Zapraszam wszystkich, którzy szukają takich naturalnych sposobów na pozbycie się katarów, walki z grypą i przeziębieniem. Dzisiaj mamy, dzisiaj za, zaprezentuję Wam inhalator nosowy, który się składa z czterech części. Najważniejszą część jest knot, który, którym zaraz nasączymy, zaraz nasączymy go olejkami eterycznymi. To jest jedna z najważniejszych y, części. Y, Korpus, który się wkłada ten knot, zatyczka, zatyczka, przepraszam, pomyliłem się, to nie jest korpus, to jest korpus, który zakręca się, knot wkłada się do korpusa i zatyka się na stałe. Dobra, słuchajcie, więc wybrałem bardzo ciekawe trzy yy, olejki eteryczne, który, z których zrobię swój zaraz mm, inhalator nosowy. To jest mięta pieprzowa i tutaj proponuję Wam yy, <clears throat> akurat ten, ja użyję może starego korka, ale mam taki stary korek, widzicie, żeby go nie pomieszać. I on idealnie pasuje, ten knot idealnie pasuje, żeby yy, wpłynął, yy, mógłbym go wstawić, żebym miał łatwiej. I na ten knot nalewam cztery krople mięty pieprzowej. Raz, dwa, trzy, cztery. Super. W tym wypadku stosuję jedną z lepszych firm w aromaterapii. Jest to Artezania Agave, dostępna w sklepie Alchemia Urody. Drugim olejkiem <clears throat> eterycznym i też cztery krople zastosuję na knot eukaliptus. I też jest to olejek eteryczny z, olejek eteryczny wyprodukowany przez firmę Artezania Agave. Raz, dwa, trzy, cztery. Super. Ekstra. Muszę tutaj... O, dobra. Troszkę mi się rozlało, przepraszam. Ym, cztery krople eukaliptusa. Mamy te, tego eukaliptusa. No i ostatnim olejkiem eterycznym jest rozmaryn. Właściwości zaskakujące, bardzo dobre. Yy, I też wprowadzamy go, wprowadzamy cztery krople. Raz. Nie wiem, czy widzicie. O, raz, Raz, dwa, trzy, cztery. Och, dużo było. Super. Mamy zrobioną synergię. Pamiętajcie, pamiętacie na pewno, że mieszanie olejków eterycznych, singlowych, to inaczej synergia. Mamy tą synergię, którą włożymy sobie w tej chwili do korpusu. Zobaczymy, czy tutaj coś nie zostało jeszcze. O, zostało trochę, to wlejemy tutaj. Wkładamy knot do korpusu. Zamykamy. Takie musi być pyk. O, słyszeliście, jakie było pyk? I zabezpieczenie. I jest to nasz inhalator nosowy. W tej chwili możemy łatwo sobie już inhalować i cieszyć się potęgą aromaterapii. Dostępne olejki eteryczne są na stronie Alchemia, na stronie sklep Alchemia Urody, na moim profilu na Facebooku Piotr Szkopowicz. Znajdziecie dzisiejszą promocję. Jeżeli zamówicie te trzy olejki eteryczne, dostaniecie dziesięć procent zniżki i jedną sztukę inhalatora, inhalatora do nosa gratis. Za złotówkę. Gratis, nie za złotówkę. Wszystkiego dobrego, życzę Wam miłego dnia, pogodnego yy, poniedziałku i samych dobrych sukcesów. Pozdrawiam, Piotr.